Cześć, tu MacGuffin. Mężczyzna znajduje magiczną miniaturkę. Każde jego działanie na makiecie miasta zostaje również odzwierciedlone w rzeczywistości. Dziś zamierzam opowiedzieć o serialu fantasy z elementami dramatu, zatytułowanym Strefa Mroku, a dokładniej o odcinku pod tytułem Small Town. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Na początku filmu widzimy wydanie wiadomości poświęcone śmierci burmistrzyni miasta Littleton, Trini Grant. Redaktorzy poświęcają uwagę przyjaciołom i rodzinie burmistrzyni. Trina odegrała kluczową rolę w przekształceniu miasteczka w dochodową destynację turystyczną. Jednak nowy burmistrz John Conley jest przychylny projektowi przedłużenia pobliskiej autostrady, przez którą miasto zostanie odcięte od turystów. Conley nie jest lubiany przez społeczność, ponieważ nigdy nie wygrał żadnych wyborów, a stanowisko to zdobył tylko dzięki zaistniałej sytuacji. Przenosimy się o rok później. Littleton jest w opłakanym stanie. Brak turystyki stał się przyczyną bankructwa większości mieszkańców. Jedyny wyjątek to burmistrz Conley, który jest właścicielem banku i jeździ drogim samochodem sportowym. Owdowiały mąż Trini Jason Grant mieszka teraz na strychu kościoła, pracując jako kościelna złota rączka. Nastoletni chłopak o imieniu Emilio dostarcza mu zaopatrzenie i pokazuje rysunki burmistrza. Podczas rozmowy Emilio pyta Jasona, dlaczego mieszka na strychu. Okazuje się, że Jason nigdy całkowicie nie doszedł do siebie po śmierci żony i woli spędzać większość czasu na strychu kościoła niż w swoim własnym domu, powołując się na radę Trini, aby być bliżej Boga. Nieco później tego samego dnia Jason dostaje zgodę od pastorki Nicole, aby posprzątać strych. Podczas sprzątania znajduje na tyłach dużą makietę miasteczka, którą umieszcza na dwóch podstawkach, obraca klucz na jej boku, a światła we wszystkich budynkach na przemian włączają się i wyłączają. Jest pod wrażeniem precyzyjnego wykonania, a coś wzbudza jego niepokój, gdy zerka przez okno kościoła i widzi małą postać, która przypomina jego samego. Jednak ignoruje to i spryskuje kościół wodą, aby go oczyścić z kurzu. W tym samym momencie zaczyna padać deszcz na zewnątrz. Następnego ranka Jason je śniadanie w U Z B Dinner, rozmawia z kelnerką Anną, która jest mamą Emilii. Następnie słyszy dwóch mężczyzn rozmawiających o wczorajszym deszczu. Uważałem, że to dość dziwne, ponieważ trwał tylko kilka sekund, a padał tylko w jednej dzielnicy miasteczka. Następnie słyszy Annę, która mówi Emiliowi, że jutro będą malować restaurację. Jason wraca do kościoła i używa brzoskwiniowego lakieru do paznokci pastorki Nicole, aby pomalować miniaturkę restauracji. Następnego ranka mieszkańcy Littleton widzą nową brzoskwiniową elewację restauracji, ale nikt nie wie, kto to zrobił. Początkowo Anna jest oburzona, ale ostatecznie zmienia zdanie, ponieważ miasteczko zyskało nieco ciepła. Tymczasem Jason pozwala sobie na wewnętrzną radość i dumę ze swojego czynu godnego Robin Hooda. Zauważa starszą kobietę potykającą się o dziurę i spieszy jej z pomocą. Pewien przechodzień mówi Jasonowi, że już dawno temu złożyli wniosek do burmistrza o naprawę ulicy, ale nowy burmistrz nie zwraca na to najmniejszej uwagi. Jason zabiera skrzynkę z sugestiami od mieszkańców do domu, aby rozwiązać problemy miasta. Jason czyta każdą sugestię i naprawia wiele rzeczy na makiecie miasteczka. Każdą dziurę naprawia natychmiast. Usuwa przeszkadzające pniaki. Jego działania są również widoczne w rzeczywistości. Testuje nawet możliwości miniaturki i kładzie kość kurczaka na ulicy modelu, a na prawdziwej ulicy pojawia się kość kurczaka rzeczywistej wielkości, którą zjada szczekający pies. Miasto reaguje pozytywnie, ale pojawiają się podejrzenia, że burmistrz Conley stoi za wszystkim tym ze względu na nadchodzący sezon wyborczy.
To irytuje Jasona, zwłaszcza że nie lubi burmistrza. Po długich namysłach Jason decyduje się zbudować model znaku, który promuje Littleton jako najbardziej magiczne małe miasto w Ameryce. Umieszcza go na rogu makiety, a następnego dnia setki różnych zjeżdżają z drogi do miasteczka, w których znów kwitnie turystyka. Jason uczestniczy w porannej mszy pastor Nickel, który opowiada o tajemniczym pomocniku, którego nazwano Liudante. Podczas gdy dumny Jason bawi się złotą obrączką, Nickel dzieli się swoją teorią, że tym pomocnikiem jest Conley. Burmistrz jest obecny na mszy i nie zaprzecza temu stwierdzeniu, jedynie akceptuje wdzięczność mieszkańców miasteczka. Niemniej jednak wściekły Jason tworzy plany zemsty. Rzuca kamykiem w model samochodu, a następnego ranka całe miasteczko może zobaczyć meteoryt, który zniszczył sportowy samochód Conleya. Burmistrz jest wściekły i żąda wyjaśnień, po czym zauważa, jak Emilio się śmieje. Chwyta jego zeszyt, w którym widzi, że narysował zniszczony samochód. Conley rzuca wyzwiskami w stronę chłopca, co wywołuje gniew Anny, która staje w obronie swojego syna. Conley się uspokaja i przemawia charyzmatycznie do reszty miasta. Wzruszające przemówienie kończy się na tym, że nazywa siebie Liudante, co wywołuje gromkie brawa mieszkańców i gniewne spojrzenie od Jasona. Później tej nocy Jason umieszcza tarantulę na miniaturce. Mniej więcej w tym samym czasie Conley spaceruje po mieście. Nagle ogromna tarantula wielkości budynku sunie ulicą, a Conley zamiera ze strachu. Jason jest rozbawiony, więc zabiera pająka z modelu, a gigantyczna wersja zostaje wciągnięta w niebo. Widocznie wstrząśnięty Conley rozgląda się dookoła, ale nic nie widzi. Emilio rysuje następnego ranka dużego, wielokolorowego pająka na ścianie. Przechadzając się ulicą Conley na widok rysunku dostaje paranoi i żąda wyjaśnień od Emilia. Anna ponownie wkracza do akcji i wzburzona mówi Conleyowi, żeby nie rozmawiał z jej synem. Pewnej nocy do Jasona zagląda pastor Kenny Kell. Rozmawiają o niedawnych zmianach w mieście, a Jason twierdzi, że Conley nie jest tajemniczym pomocnikiem. Nickel poprawia go i mówi, że każdy jest zdolny do dobrych zmian, nawet ci najbardziej uparci. Jason przestaje terroryzować Conleya i znów zajmuje się dobrymi uczynkami, tym razem dodając więcej świateł do znaku Littleton. Nowy znak świecący jasnym światłem pojawia się na swoim miejscu, ale zużywa zbyt dużo energii elektrycznej, a miasto traci prąd. W kościele odbyło się nagłe zebranie miasta, ponieważ mieszkańcy spanikowali i domagają się od Conleya naprawienia sytuacji. On jednak nie potrafi nic powiedzieć, przez co ludzie oskarżają go o próbę pozbycia się wszystkich z miasta z powodów politycznych. Burmistrz tchórzliwie opuszcza kościół i zauważa Emilia po drugiej stronie ulicy, który rysuje coś w swoim zeszycie. Conley wyrywa mu go z rąk i pokazuje miastu rysunki, sugerując, że za wszystkimi niedawnymi dziwnymi wydarzeniami stoi chłopiec. Miasto zaczyna pogrążać się w chaosie, a większość domaga się rozwiązania sytuacji od Conleya. Nie mając innego wyboru, Jason wkracza i w końcu przyznaje się do wszystkiego. Wyznaje, że chciał tylko pomóc miastu, a tymczasem niemal je zniszczył. Mimo swoich dobrych intencji Jason idzie na strych kościoła i kładzie swoją obrączkę obok modelu, przepraszając w duchu swoją żonę, ponieważ nie chciał jej zawieść. Następnie zapala zapałki na ulicy Makiety, więc oczywiście na prawdziwej ulicy również pojawia się ognisko. Conley i szeryf wchodzą do Jasona i widzą działanie modelu. Conley zaczyna rozważać niecne pomysły i zastanawia się nad przekształceniem miasta w Nowe Vegas dzięki możliwościom modelu. Domaga się, żeby szeryf zarekwirował miniaturkę. Jason nie chce dobrowolnie oddać makiety i szarpie się z policjantem, przez co wpadają na miniaturkę miasta. Za oknem powstaje trzęsienie ziemi, a trójka Walczy i przypadkowo przewraca model na ziemię. Następnego dnia widzimy Annę, Jasona i pastorkę Nikao idących ulicami Littleton. Jason mówi, że model jest zniszczony, więc nie ma możliwości ponownego ożywienia miasta. Jednak jego obrączka, która wylądowała w mieście, jest w rzeczywistości ogromna. Wszyscy są przekonani, że dzięki pierścionkowi będą mieli pieniądze potrzebne do odbudowy miasta. Miejscowy dziennikarz donosi, że to jeden z największych znalezionych kawałków złota, co sugeruje, że miasto będzie się rozwijać. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.